Miała być prosta ostatnia, zrobili rondo dla tłumów. Kolejna fala i dawka dla ludzi jak dla tych szczurów. Kurwis i manipulacja, ludzie nie mają rozumu. Niedotlenieni w tych maskach, po preparatach, w tym bólu stoją w kolejce na wymaz. Przed tym szpitalem na mrozie, w ich oczach strach i psychoza i grymas szmaty na mordzie, wyprane mózgi przez TV. Pomódlmy się za nich, Boże, niektórym już nie pomoże. 40 szpryca z paszportem, milicja znowu w galeriach. Zabrak kagańca, tu gnębi 161 nielegal. Wyrzuć do śmieci paralizator i pałka z gazem polecą na dzieci. Wstydzi się kraj za tą firmę z rejestrem w Stanach. Naprzeciw eliksirują już dzieci tu tą terapią genową i segregują jak śmieci. Szprycować są przymusowo, Polaków kłócić, dzielić. Znów przeforsują coś nocą, stop segregacji, tyranii i prania mózgów masowo. Musimy wyjść na ulicę, masowo zdjąć te kagańce, organizować się w grupy i działać również lokalnie. Musimy walczyć o wolność, o naszą Polskę jak dawniej. Dla naszych dzieci, pokoleń, bo one tej ziemi skarbem dziś bez podziałów. Polaku, tu dawaj z nami na protest przeciwko tej segregacji. Narodzie, walcz o tą Polskę, próbują zabrać nam wolność, tą polskość i nasze zdrowie. Do boju polski narodzie, ojczyzna wzywa na wojnę. Musimy wyjść na ulicę, masowo zdjąć te kagańce, organizować się w grupy i działać również lokalnie. Musimy walczyć o wolność, o naszą Polskę jak dawniej. Dla naszych dzieci, pokoleń, bo one tej ziemi skarbem dziś bez podziałów. Polaku, tu dawaj z nami na protest przeciwko tej segregacji. Narodzie, walcz o tą Polskę, próbują zabrać nam wolność, tą polskość i nasze zdrowie. Do boju polski narodzie, ojczyzna wzywa na wojnę. Kiedyś twój dzieciak czy wnuczek tu swoim wnukom opowie, jak walczyliśmy o Polskę, by ludziom żyło się dobrze. Tymczasem znów na ulicach zabrak kagańca na mordzie, milicja nęka przechodniów. No to widzimy się w sądzie, sąd to umarza, wiadomo, no chyba że jest pisowski. Zgwałcili tą konstytucję, zdradzili Polskę jak obcy, opluli orła i godło. Szatański templa masoński, pacyfikacja w Warszawie, 24.10, biało-czerwona ta flaga, którą nieśliśmy ulicą. Dla nas coś więcej niż barwy, Polska jest naszą ojczyzną, nasza historia to mówi sama za siebie, tak krzycząc w oddali echo tych przodków oddali życie z tą iskrą. Nie ufaj tym politykom, ta pseudowładza w krawatach dla zysków podpiszą wszystko, jak i sprzedadzą Polaka. Nie ufaj mediom reżimu, jak mainstream wylał się szamba. Zaufaj własnemu sercu i pokaż serce Polaka. Musimy wyjść na ulicę, masowo zdjąć te kagańce, organizować się w grupy i działać również lokalnie. Musimy walczyć o wolność, o naszą Polskę jak dawniej. Dla naszych dzieci, pokoleń, bo one tej ziemi skarbem dziś bez podziałów. Polaku, tu dawaj z nami na protest przeciwko tej segregacji. Narodzie, walcz o tą Polskę, próbują zabrać nam wolność, tą polskość i nasze zdrowie. Do boju polski narodzie, ojczyzna wzywa na wojnę. Musimy wyjść na ulicę, masowo zdjąć te kagańce, organizować się w grupy i działać również lokalnie. Musimy walczyć o wolność, o naszą Polskę jak dawniej. Dla naszych dzieci, pokoleń, bo one tej ziemi skarbem dziś bez podziałów. Polaku, tu dawaj z nami na protest przeciwko tej segregacji. Narodzie, walcz o tą Polskę, próbują zabrać nam wolność, tą polskość i nasze zdrowie. Do boju polski narodzie, Ojczyzna wzywa na wojnę.